Saga transferowa z Arkadiuszem Pyrką w roli głównej dobiegła końca. Młodzieżowy reprezentant Polski przeniesie się z Ekstraklasy do Bundesligi. Na początku lipca Pyrka zasili F C Sankt Pauli. To znaczący ruch na polskim rynku transferowym. Coraz rzadziej bowiem zawodnicy z Ekstraklasy przechodzą bezpośrednio z niej do jednej z pięciu czołowych lig Europy. Nieco czarnego humoru tematowi dodaje fakt, że Pyrka w ostatnich miesiącach był pomijany przy wyborze kadry meczowej Piasta Gliwice. Zgodnie z wersją klubu miało to mieć związek wyłącznie z konkurencją sportową w zespole z Gliwic, a nie z faktem, że zawodnik nie zdecydował się przedłużyć umowy z Piastem. Sankt Pauli, klub z Bundesligi, poziom sportowy młodzieżowego reprezentanta Polski ocenił jednak inaczej. O transferze Pyrki z Gliwic mówiło się od kilku miesięcy. Piłkarzem interesowały się polskie kluby. Najwięcej, by sprowadzić go do siebie, robił Raków Częstochowa. Ale i konkretnych zagranicznych ofert, nie w rozumieniu zapytań, bo tych było bardzo dużo, pojawiło się kilka, między innymi z klubu z francuskiej Ekstraklasy. Do ostatnich chwil o sprowadzenie Pyrki zabiegał także klub z Bundesligi. Po wyjazdowym remisie z silnym Eintrachtem Frankfurt przyszły klub Polaka zagwarantował sobie utrzymanie w Bundeslidze. Pyrka dołączy do skromnego grona zawodników z Polski mających szansę występów w niemieckiej Ekstraklasie. W sezonie dwa tysiące dwudziestym czwartym dwudziestym piątym na boiskach Bundesligi mogli pokazać się Kamil Grabara, Jakub Kamiński, Bartosz Białek, Robert Gumny oraz Adam Dźwigała, który wkrótce zostanie klubowym kolegą Pyrki. Przy czym szanse na to, że Białek oraz Gumny zostaną w Bundeslidze na kolejne rozgrywki, nie są duże. Pyrka na poziomie Ekstraklasy rozegrał sto trzydzieści sześć meczów, zdobył w nich pięć bramek, a wkrótce może również wyjechać na finały młodzieżowych Mistrzostw Europy do lat dwudziestu jeden. Mimo że wiosną w Piaście nie grał, w marcu wystąpił w dwóch spotkaniach towarzyskich kadry Adama Majewskiego. W zremisowanym trzy trzy spotkaniu z Danią zdobył bramkę.